Siema, witajcie na relacji z trzeciego dnia targów GameDay Expo Silesia 2012 w Sosnowcu. Jak widzimy, w tym dniu pogoda zaszczyciła nas swoją pięknością i urodą w przeciwieństwie do dnia poprzedniego, gdzie po prostu pogoda była deszczowa. Ludzi w środku było już znacznie mniej, jednak stoisko Reality Pump mogło poszczycić się jak zawsze największą atrakcyjnością i największą sprzedażą swoich tytułów. Gdy tylko pojawiłem się w środku, spotkałem znajome twarze, w tym Geralta, który od razu zaczął bojować wśród innych miejscówek zlokalizowanych na targach. Oczywiście podleciał do pani z Artifex Mundi od silnika Spark Casual Engine, gdzie oczywiście musiały pojawić się pamiątkowe fotki. Zaraz potem poleciał do innej znanej wam już postaci z cosplaya z gry 99 Nights, wojowniczki. Przy rozmowie z Geraltem stwierdził, że chętniej by polował na bruksy i inne stwory czy dziewoje, ale takimi też się lubił zadowolić. Po chwili nastąpiła krótka sesja zdjęciowej dla naszej wojowniczki, jednak jak widzimy, była troszeczkę przy niektórych zdjęciach znudzona. Czyżby jej popularność była większa niż sądzimy? Być może zdjęcia są już dla niej po prostu nudne. Największą atrakcją tego dnia był konkurs cosplayowy z GameDay. Niestety, ku mojemu zdziwieniu, udział wzięły tylko trzy osoby. Geralt, Altair, dziewczyna w kostiumie Altaira oraz nasza wojowniczka z 99 Nights. Losowanie odbywało się przez głosowanie widzów i kto zebrał największą ilość głosów, ten wygrywał. Po długim czasie i precyzyjnym liczeniu głosów nastała krótsza chwila przerwy, gdzie nasi sędziowie musieli przeliczyć wszystkie głosy i wyłonić zwycięzcę. Nasi uczestnicy, czekając na wynik, byli naprawdę podenerwowani, nie mogąc się doczekać tego, kto wygrał, a kto przegrał. No można właściwie powiedzieć, że w tym przegranych nie było, bo wszyscy świetnie się bawili. Ale przejdźmy do wyników. Trzecie miejsce zajął Geralt. Cóż, nie miał szans z dwoma pięknościami. Za to pierwsze miejsce, i to przewagą tylko jednego głosa, wygrała Vilien w stroju Altaira. Dokładne odwzorowanie stroju, piękny sztylet, dokładny strój, piękny warkoczyk oczywiście musiał być. I to musiało pewnie zadecydować o tym jednym głosie, chociaż blisko była wygrania wojowniczka z 99 Nights. Jednak co się stało, to się nie odstanie. Vilien zebrała nagrody przewidziane dla pierwszego miejsca i wszyscy byli bardzo szczęśliwi. Oczywiście upominki dla każdego również się znalazły.
Tuż po konkursie, uwaga, udało mi się znów spotkać Krzysztofa Gonciarza. Widać, porwanie przez Roja nie wyszło tak całkowicie, gdyż udało mu się wrócić na targi. No cóż, musiał wrócić, w końcu miał wykład. Przeprowadziłem z nim krótki wywiadzik i dowiedziałem się przy okazji, skąd wzięła się inwencja na napisanie wybuchających beczek. Co ciekawe, pomysł podłożyła mu jego dziewczyna. Widzicie panowie? Czasami trzeba się słuchać swoich pań. To może nawet przynieść spore korzyści. Chwilę potem swoją prezentację prowadził Paweł Sasko z CD Projekt Red, gdzie omawiał różne aspekty tworzenia modeli postaci i profilu psychologicznego. Po całym wykładzie udało nam się jeszcze porozmawiać, jak wszystko się zaczęło w jego karierze, ale to już zostanie taką małą tajemnicą. Więcej większych wydarzeń w tym dniu nie mogłem znaleźć, ale za to udało mi się uchwycić piękną fotkę wszystkich ludzi ze stoiska Reality Pump. Pełen entuzjazm, szczere uśmiechy na twarzy, naprawdę przesympatyczni ludzie. Po tym wszystkim pochodziłem jeszcze trochę po targach, jednak nic innego nie udało mi się znaleźć, co by było warte sfotografowania. Tak też opuściłem targi, kończąc swój pobyt na targach GameDay Expo 2012 Silesia w Sosnowcu. Mam nadzieję, że wszystkim się podobała moja relacja z tych targów. Jeśli kiedykolwiek znowu uda mi się pojechać na jakieś targi lub odbędą się w mojej okolicy, liczcie na to, że ja tam też będę. Do zobaczenia.
Ilele lo benela iye. Ah, ilele lo benela iye. Ilele lo benela iye.